Siemandero, moi drodzy, w tym tygodniu niewiele nagrywałem, a mamy już piątek, dlatego że mieliśmy trochę rzeczy do poogarniania z quadami. O dziwo, sezon się zbliża i był to tydzień, gdzie codziennie jakiś kładzier przyjeżdżał na przegląd. Począwszy od C F pięćset dwadzieścia, skończywszy na Stilsu Gepardu, którego już, których już w zasadzie <laughs> nie ma. Czekamy dalej, ocie panie. Robię sobie tutaj porządki. Wynoszę sobie dużo, dużo rzeczy sobie wynoszę do tego blaszaczka, którego tam postawiliśmy, bo to będzie nasz taki pseudomagazyn. Tutaj też robię sobie full porządek na tych półkach, to jeszcze ogarniam, ogarniam od wczoraj, jeszcze dzisiaj cały dzień mi z tym zejdzie. Wszystko sobie elegancko pakuję do skrzynek Kubricka. Domówiłem sobie jeszcze trochę tych skrzynek, <laughs> bo mówię, no tutaj w takiej wieży mieszczę pół garażu. No tutaj sobie robię taką małą wystawkę takich podstawowych akcesoriów, które, yy, które mamy, które możemy klientom zamontować. Co prawda ja tego nie będę jakoś sprzedawał w detalu, bo nie chce mi się tego robić, ale tak jak klienci przychodzą, to nawet czasem nie wiedzą o tym, że, że jest uchwyt na telefon, że są dystanse, że można filtr powietrza zmienić w C F C na przykład, że można manetki zamontować, że można sobie takiego dziada y, cyknąć, że są zestawy naprawcze do opon. Także to tak bardziej orientacyjnie dla klientów. Przed chwilą pan przywiózł <laughs> przywiózł śnieg. Przywiózł sobie taki śnieg. Tutaj mamy kładziorka, właśnie przed chwilą pan przywiózł go na przegląd. Yy, kupiony pod Warszawą. Yy, C F-eczka na pierwszy przegląd po stu kilometrach. <laughs> Z nieposmarowanymi kalamitkami, ale to już standard. To już po prostu jest standardem. A tutaj mamy, co my tu mamy? Tutaj tata sobie ogarnia od wczoraj przegląd, bo wczoraj po południu klient przywiózł quada. To jest dwa tysiące dziewiętnasty rocznik C F K z przebiegiem, uwaga, dwieście siedemdziesiąt kilometrów. <laughs> Niesamowite. Kładziorek fajny, zadbany. Tutaj już widzę jakieś ten machloje były. Jakieś machloje były. Oleju filteru wymieniane. Zaraz będzie lane. Tak to jest. Od teraz e, zrobiłem sobie taki protokół zdawczo-odbiorczy po przeglądzie, bo powiem wam szczerze, że jak klient odbiera kładziora i po miesiącu czasu lub po dwóch, trzech dniach pisze, że ma jakieś zastrzeżenia, To jest słabo, generalnie. Jeśli ktoś mi pisze, <laughs> że, że na przykład yy, nie miał oleju w silniku po miesiącu czasu albo po kilku dniach, no sorry. <laughs> No ale no, zdarzają się też takie perełki niestety, nie? Mimo że yy, wkłada człowiek serducho w ten przegląd i robi wszystko, a jak klientowi na przykład przeszkadza e, kropelka oleju na jakiejś, nie wiem, osłonie tutaj, która się zdarzyła przy wymianie, czy, czy generalnie wiecie, no zawsze się coś ulewa, zawsze to wycieramy, ale to jest normalne, że może się jakaś kropelka zdarzyć, która gdzieś tam coś tam ubrudzi kawałek ramy. O Jezus Maria. I wszystko. Ostatnio na przykład klient stwierdził, uwaga, ostatnio klient stwierdził na przykład, yy, po dwóch czy trzech dniach <laughs> klient wysyła mi zdjęcie pokrywy filtra oleju. Naprawdę, to jest realna sytuacja, gdzie ta pokrywa, no jest brudna. Tu jest po prostu błoto, nie? I, i zrobił wielkie halo, że yy, przed wymianą <laughs> filtru oleja my nie wyczyściliśmy tej osłony. Tylko klient zapomniał o tym, że tym kładem wracał od nas w deszczową pogodę ponad trzydzieści kilometrów do domu. I po dwóch dniach od tego powrotu on wysyła zdjęcie brudnej pokrywy. Czajcie? To znowu sytuacja. Ja jestem jebnięty? No także tak to w skrócie wygląda. Przygotowywuję sobie teraz protokół, jest podpisane, jest, że klient nie ma żadnych zastrzeżeń, klient musi się przy nas przejechać tym kładem. Przy kliencie razem z mechanikiem, czyli na przykład z moim tatą, sprawdzimy wszystkie oleje, wszystkie płyny eksploatacyjne, żeby takie sytuacje wykluczyć. Bo ja podpisuję się obiema rękoma, że my nigdy w życiu, powtarzam, nigdy w życiu nie popełniliśmy takiej gafy, bo tata sprawdza po mnie, ja sprawdzam po tacie, czyli robimy to, no dwa razy to sprawdzamy, co najmniej dwa razy. Także to takie małe tam podsumowanko, a ja lecę się przenosić do, <laughs> do blaszaka. Pootwierali salony kładów w blaszakach. Paproki. Także tak, moi drodzy. A generalnie pamiętajcie, że też to jest tak, że jeśli na stu klientów trafia się jeden klient, z którym się nie możesz dogadać totalnie, to kto jest dziwny? Yy, dziewięćdziesiąt dziewięć klientów czy ten jeden klient? Siemandero. A więc można powiedzieć, że ukończyłem. Mamy późne godziny wieczorne. To jeszcze może nie jest tak w stu procentach skończone, ale już to wszystko wygląda dużo, dużo lepiej niż wyglądało. Bo e, no generalnie wszystko tutaj magazynowaliśmy i tutaj się narobiło, narobiło tyle bajzlu, że szok. E, Także teraz, kurde, w końcu miałem chwilkę czasu, żeby, żeby to ogarnąć wszystko. E, tak jak wam przedtem mówiłem, cały tydzień minął pod znakiem przeglądów gwarancyjnych kładziorów i nie tylko gwarancyjnych, bo zbliża się sezon, także wszyscy e, powariowali. E, tak jak wam mówiłem przedtem o tych przeglądach, kurczę, no podpisujemy sobie teraz taki dokument. E, pokazujemy przy kliencie wszystko, wszystko pokazujemy, sprawdza, podpisuje, po prostu dla świętego spokoju, dla spokojnej głowy, po to, żeby uniknąć problemów, bo kiedyś miałem taki przypadek, że klient po dwóch czy tam trzech miesiącach e, zadzwonił i ten, no i zaczął świrować, że on oleju nie ma w silniku, że a dobra, nie chcę, nie chce mi się gadać. Generalnie ja jestem człowiekiem, którego, e, którego da się lubić. dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które mnie poznają osobiście, e, zawsze się ze mną dogadują. Ale jest jeden procent ludzi na świecie. Patrzcie, jak sobie posprzątałem. Tu jest czyściuteńko. I sobie taką tą wystaweczkę zrobiłem e, dla klientów, którzy przyjeżdżają, żeby wiedzieli, jakie dodatki możemy im zamontować. Zaraz wam pokażę jeszcze ciuchy C F Moto, co loto jak złoto, tylko że ich nie ma. Yy, tak, yy, <laughs> wracając do tematu, no jest taki procent ludzi, z którymi po prostu nie da się dogadać. Yy, tak zwani szukacze, tak zwani przypierdale, którzy nie robią w swoim życiu nic innego, tylko knują, szukają, żeby komuś zrobić na złość. Także takim ludziom generalnie mówię siemandero. E, dobra, pokażę wam w... <laughs> Generalnie wiecie, że ja to już mam zrobione od, od x lat, od x czasu. E, Polary, Polary C F Moto, co loto jak złoto, Polarini, e, z nadruczkiem eleganckim,
To jest takie fajne, eleganckie.
z metką C F Moto, z drugą metką C F Moto by Quadowy Salon kropka p l i jeszcze z tyłu jest oczywiście nadruk. Cena tego to jest chyba sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Możecie sobie zamawiać, znaczy zamawiać, no <laughs> dużo tego nie ma. Tu jest dosłownie
Trzy sztuki, trzy sztuki. Każda inna sztukę mam. Fajne, eleganckie, no.
trochę X L-ek, trochę L-ek. I co, coś poniżej L-ek jest jeszcze? C F Moto? Halo! X X L. M-ek chyba nie zamawiałem. Najmniejsze, nie no, jest M K. Jest jakaś M K. Dla mniejszych dzików. M K, no tak, L-ki. Jeszcze są bluzy. Zwykłe bluzy C F Moto by Quadowy Salon. Bluza z nadrukiem, z nadrukiem z przodu na piersi, na serduchu.
Generalnie ciuszki są spoko jakości, bo ja jak już coś robię, to, to staram się, żeby to wszystko miało jakieś tam ręce i nogi. Ja kiedyś w ogóle zajmowałem się robieniem nadruków na odzieży i produkcją takich rzeczy, więc jakieś tam pojęcie o takich tematach mam. C F Moto, z tyłu nadruczek. No i tak to wygląda. Możecie sobie zamawiać. Bluza, koszt bluzy to pięćset kur... złoty. Młody kawalerze. Koszt bluzy to sto dwadzieścia dziewięć złotych. Były jeszcze w planie dresy. No w zasadzie, w zasadzie są w planie, no bo tylko że kurczę, no wiecie, że ja to nie mam czasu tak dużo na takie rzeczy, żeby to ogarniać. Yy, dresiki C F Moto też z oczywiście metunią cyfy Moto, ale na razie zamówiłem tylko sobie dwie sztuki dla mnie i dla mojego taty pewnie, także sobie to potestujemy. Także moi drodzy, jak macie ochotę, bluza Polar sto dwadzieścia dziewięć, sto osiemdziesiąt dziewięć, to dosłownie jest na palcach jednej ręki, no dobra, na palcach dwóch rąk mogę to policzyć. Ktoś chce takie rzeczy, to pisać na biuro małpa quadowy salon kropka p l i będziemy wysyłać. Czekamy na kładziory, e, czekamy na stelsy, bo tutaj mają stać stelsy. Chociaż chwilę. E, dobra, moi drodzy, nie przedłużam wam, życzę wam miłego, milutkiego, milusiego weekendu, a więc trzymajcie się, siemandero, peace yo! A i dajcie znać w komentarzach, jak się wam podoba. Ale to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze dojdą e, skrzynki Kubricka i tutaj sobie zrobię taką drugą wieżę. No i tyle. Także welcome to my world. Siemandero. Peace yo jeszcze raz.